Czy jeszcze ktoś z Państwa stowarzyszenia chce zabrać głos, bo macie jeszcze Państwo czas? Bardzo proszę, kolejna osoba.
Witam, dzień dobry, czy mnie słychać?
Proszę, proszę bardzo.
Dzień dobry. Jest jeszcze jeden aspekt, który chcieliśmy poruszyć, aspekt nawet ważniejszy. Jako służby mundurowe zostaliśmy powołani do obrony kraju i jego obywateli, dlatego alarmujemy i ostrzegamy, że wprowadzenie tego typu ustawy zdestabilizuje bezpieczeństwo wewnętrzne Polski, tak jak to się stało w każdym innym kraju, w którym ustawa tego typu została już wprowadzona. Doprowadzi to do masowych protestów, rozrób na ulicach miast, dewastacji mienia publicznego i prywatnego, co w ostateczności może doprowadzić nawet do wojny domowej. Przykład? Australia, Austria, Kanada, Holandia, Francja, Niemcy, Anglia. Tam wszędzie właśnie to się teraz dzieje. Musicie wziąć jeszcze jedno pod uwagę. W krajach, o których tutaj wspomniałem, współczynnik wyszczepienia społeczeństwa wynosi 80, 85, 90%, a w Polsce 55%. Dlatego możecie się spodziewać znacznie większych rozruchów. Co jeżeli policja nie wystarczy? Wyślecie wojsko? A jeżeli do tego dojdzie, czy zadaliście sobie pytanie, czy wydając rozkaz pacyfikacji wolnych ludzi, my, służby mundurowe, go wykonamy? A co jeżeli zrobimy w tył zwrot i wtedy to wy znajdziecie się naprzeciwko nas, wolnego narodu, zjednoczonego? Zostawiam wam to pod rozwagę. Pamiętajcie, że każdy z was głosuje swoim imieniem i nazwiskiem niezależnie od dyscypliny partyjnej. Jako Stowarzyszenie Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń wnioskujemy o odrzucenie tego projektu w całości. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.